Witam Was w nowym LoVlogu i chciałabym powiedzieć, że zdecydowałam się nagrać ten odcinek dlatego, że bardzo, bardzo polubiliście mój odcinek o prezentach sprzed 100 lat i stwierdziłam, że nagram coś znowu o prezentach, ale tym razem o prezentach świątecznych. Chciałabym, żeby znalazły się tutaj takie inspiracje dla Was. Wiem, że jest trochę późno jak na taki film, ale naprawdę w życiu nie sądziłam, że jego realizacja zajmie mi aż tyle czasu, więc uznajmy, że to są takie prezenty świąteczne na ostatnią chwilę. Ja jestem świadoma tego, że w internecie jest masa poradników prezentowych świątecznych, ale ja mam wrażenie, że w większości z nich proponuje się takie trochę pójście na łatwiznę. I ja stwierdziłam, że zrobię to po mojemu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bardzo chciałam jakoś Was zainspirować, ale stwierdziłam, że nie zrobię tego na przykładzie prezentów dla moich bliskich. Nie będę pokazywała Wam, jak robię prezenty dla moich bliskich, tylko zrobię prezenty dla Was, dla moich widzów. I ogłosiłam taką akcję właśnie na Instagramie. Poprosiłam Was, żebyście napisali parę słów, parę zdań o sobie i ja wybrałam właśnie kilka osób z tych, które się tam zgłosiły i dla nich będę dzisiaj tutaj tworzyć prezenty. Chciałam jakoś Wam udowodnić, że aby stworzyć kreatywny i taki dość indywidualny prezent, wystarczy czasami wyłuskać jakiś jeden fakt z życia danej osoby i to naprawdę może się udać. Mam nadzieję, że uda się też w moim przypadku. I od razu przepraszam osoby, których nie wybrałam. Zgłoszeń było naprawdę bardzo dużo i momentami było mi naprawdę przykro, bo chciałabym obdarować wszystkich z Was. Obdaruję tylko kilka osób, bo tylko na to mogę sobie pozwolić, ale cieszę się, że napisaliście te wszystkie komentarze, bo dzięki temu mogłam jeszcze lepiej Was poznać, jeszcze bardziej się z Wami zżyć i po prostu też cieszę się z tego, że mogę obdarować chociaż te parę osób. Mam nadzieję, że właśnie po prostu będziecie czerpać z tego odcinka jakieś inspiracje i nie będziecie źli, że nie wybrałam Was, jeżeli oglądasz to osobą, która <laughs> napisała komentarz pod tamtym zdjęciem. To, co Wam tutaj pokażę, to nie są żadne wielkie prezenty, są to po prostu upominki dla moich widzów i do każdego z tych upominków dołączyłam własnoręcznie zrobioną kartkę świąteczną. Jeżeli Wasz budżet nie pozwala Wam na więcej, to moim zdaniem wystarczy, że zrobicie bliskiej osobie właśnie taką odręczną kartkę świąteczną i napiszecie w niej życzenia płynące prosto z serca i to będzie dużo lepsze niż jakiś drogi prezent. I naprawdę tak uważam. Uważam, że takie piękne życzenia dla bliskiej osoby będą dużo lepsze niż coś warte 1000 zł. A teraz kończę z tym gadaniem i zaczynamy. Przechodzimy do prezentów. Mam nadzieję, że spodoba Wam się to. Pierwszy prezent to zestaw do dekorowania wspomnień. Ja stwierdziłam, że jakoś nazwę każdy z tych prezentów i właśnie takie określenie pasowało mi do tego. A pozwólcie, że teraz zacytuję słowa autorki. Weronika napisała, że ozdabia wszystko, co ma i tworzy swoje małe dzieła. Zmienia zwykłe zeszyty w pamiętniki, dzienniki i kalendarze, by móc na każdy możliwy sposób zatrzymać czas. Stwierdziłam, że przygotuję dla Weroniki pudełko. Pudełko, które jakoś sama ozdobię, pomalowałam je. I w środku będą różne gadżety służące do dekoracji, do dekorowania dzienników, bo dam jej też dzienniki, zeszyty, tak żeby mogła jak najczęściej zatrzymywać czas poprzez słowa, które tam zapiszę, a później to wszystko ozdabiać tym, co dla niej przygotowałam. Potrzebujemy pudełka. Ja wybrałam takie drewniane z szybką i pomalowałam je na biało. I lubię, kiedy drewno prześwituje, więc postanowiłam nie malować go jakoś bardzo dokładnie. Czas na zawartość. Kiedy pudełko wyschnie, możemy zacząć wypełniać je różnymi dekoracyjnymi gadżetami. Ja wybrałam brokat, mini klamerki, pieczątki, guziki, tasiemki, kokardki, koraliki, ale jeżeli Wasz budżet nie pozwala na takie ozdoby, to możecie włożyć tam na przykład wcześniej zebrane suszone kwiaty czy liście i to też będzie prezentować się wspaniale. Magiczne pudełko już gotowe, więc czas na kartkę z życzeniami. Ja ozdobiłam ją taką sztuczną roślinką i tasiemkami. Uważajcie, żeby robiąc taką kartkę nie ubrudzić jej klejem i zakryć różne nieestetyczne elementy. W tym przypadku jest to drucik, którym przytwierdzałam roślinkę i przykleiłam na niego serduszka. Myślę, że wygląda to dużo lepiej. Zestaw do dekorowania wspomnień gotowy. Kolejny prezent nazwałam Kuchnia z sercem. I to, co zaimponowało mi w zgłoszeniu, to to, że Kasia nie zgłosiła siebie, tylko swoją mamę.
I napisała o tym, że jej mama nie jest mamą tylko jej, ale każdego, kto aktualnie tego potrzebuje. Nawet jeżeli nikt w taką osobę nie wierzy, to mama Kasi wierzy i to bardzo spodobało mi się to, że Kasia tak wspaniale wypowiadała się o swojej mamie. I wspomniała także o tym, że pasją jej mamy jest gotowanie, że uwielbia spędzać czas w kuchni. Pomyślałam, że podaruję pani Renacie gadżety kuchenne i naczynia z sercem. I to dosłownie. Na każdym z nich jest motyw serca, bo skoro pani Renata ma tak wielkie serce wobec innych i uwielbia gotować, to stwierdziłam po prostu, że to będzie dobre połączenie i właśnie je wykorzystałam. I znalazłam naprawdę piękne, urocze rzeczy. Serduszkowy talerz, piękne słoiki, będą idealne na pierniki, miseczki, sztućce, zaparzacz. Do tego oczywiście kartka. I tutaj też nie mogło zabraknąć motywu serc, jak w całym prezencie. Przygotowałam drugą kartkę dla Kasi, bo uważam, że to cudowne z jej strony, że pomyślała o swojej mamie. Prezent gotowy i mam nadzieję, że teraz pani Renia jeszcze chętniej będzie gotowała, a jej wielkie serce będzie można dostrzec nawet w kuchni. Kolejny prezent to chaos. Ja znowu zacytuję autorkę komentarza. Aleksandra stwierdziła, że jest takim trochę chaosem. Produkuje 1000 myśli na minutę, uwielbia pisać, głównie wiersze. Tak wyraża siebie i swoje uczucia. Stwierdziłam, że przygotuję dla Oli dziennik, który będzie miał taki właśnie tytuł, Chaos, i ozdobię go w sposób pasujący do tego tytułu, także będzie tam dużo różnych elementów i mam nadzieję, że właśnie w tym dzienniku Ola będzie wyrażać swoje tysiące myśli. Do odrysowania liter użyłam specjalnych szablonów. Pamiętajcie, aby robić to delikatnie i dokładnie, bo łatwo jest pobrudzić i zniszczyć dziennik, na przykład zbyt gwałtownym ruchem. Są tu też zajączki i masa serc. Jednym słowem chaos.
Chciałam, aby kartka była spójna z dziennikiem, więc wykorzystałam te same naklejki serca. Oprócz tego podarowałam Oli 3 piękne notatniki oraz długopis i ołówek. Myślę, że teraz Ola będzie miała gdzie i czym zapisywać tysiące swoich myśli. Czas na kolejny prezent i jest to las w słoiku. Sabina napisała, że mogłaby zostać leśną nimfą, która hasałaby po polanach, jeziorach i borach. I ja doskonale ją rozumiem i stwierdziłam, że dla Sabiny przygotuję taką namiastkę tego ukochanego lasu w słoiku, tak aby mogła mieć go zawsze w swoim pokoju i w jakimś stopniu czuć ten las, jakkolwiek to brzmi. Zebrałam różne rośliny i poczytałam o tym, jak zrobić coś takiego. Nie wiem, czy ten las w słoiku przeżyje podróż do Sabiny. Mam wielką nadzieję, że tak. Nie wiem, czy później on w ogóle przeżyje, bo nie mam jakiegoś wielkiego talentu właśnie w tej dziedzinie, ale jeżeli nie, to mam nadzieję, że Sabina zainspiruje się moim pomysłem i stworzy sobie w tym słoju kolejny las, ale trzymajmy kciuki za niego, za mój las. Mam nadzieję, że przeżyje. W każdym razie naprawdę się starałam i sami zobaczcie, jak to wyglądało. Ja wykorzystałam słój, ale można użyć do tego różne inne szklane naczynia. Wybrałam rośliny, które mi się spodobały i po prostu zaczęłam tworzyć. Najpierw kamienie, ziemia i rośliny. Możecie wykorzystać też ozdobne kamienie, szyszki czy nawet muszle. To wszystko zależy od Waszego gustu i po prostu zamysłu. Ja postawiłam na taką bardziej minimalistyczną formę. Do stworzenia kartki wykorzystałam ozdobę do świeczki. Stwierdziłam, że te mini szyszki świetnie wpiszą się w całość. Do lasu w słoiku dołączam leśne zapachy, świece i woski. Mam nadzieję, że Sabina będzie teraz czuła w swoim pokoju ulubioną leśną aurę. Ostatni prezent, który bardzo lubię, to pudełko pełne nadziei. I autorka komentarza, Ola, napisała, że spędziła miesiąc w szpitalu, a po tym czasie, gdy wyszła na zewnątrz z aparatem, rozpłakała się. Uwielbia światło w każdej postaci, bo niesie ze sobą mnóstwo radości i nadziei. I ja bardzo utożsamiam się właśnie z taką teorią. Ja też kocham światło i też jest ono dla mnie po prostu nadzieją. Też to tak interpretuję, dlatego to, co napisała, było mi bliskie i postanowiłam stworzyć dla Oli pudełko, które będzie właśnie pomalowane na biało, będzie takie śnieżne, zimowe i w nim będą najpiękniejsze świece i lampki, jakie udało mi się znaleźć. Pudełko pełne światła, pełne nadziei.
Wybrałam drewniane pudełko i w miarę dokładnie pomalowałam je na biało. Ozdobiłam je błękitną koronką. Teraz zawartość. Wydaje mi się, że biało-srebrne świece i lampki w kształcie choinek tworzą piękną, śnieżną całość. Kartka, którą zrobiłam, jest dokładnie w tej samej estetyce. Srebrna, brokatowa kokardka i błękitna koronka. Mam nadzieję, że Ola w gorszych chwilach będzie otwierać pudełko i po prostu wyciągać z niego trochę światła. I to już wszystko na dzisiaj, niestety, bo tak lubię ten film. Tak wydaje mi się, że to jest jeden z moich ulubionych filmów. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że udało mi się udowodnić, że nie trzeba mieć grubych milionów na koncie i ogromnego talentu plastycznego, żeby stworzyć kreatywny, miły prezent. Mam nadzieję, że miły. Mam wielką nadzieję, że te osoby się ucieszą z nich. Stresuje mnie to. I wiem, że te prezenty nie są jakoś mega piękne i doskonałe, ale uwierzcie, że ja właśnie w ten projekt prezentowy włożyłam całe moje serce i mam nadzieję, że chociaż jeden z nich przypadł Wam do gustu. Właśnie koniecznie napiszcie w komentarzu, który prezent podobał Wam się najbardziej, o ile któryś Wam się podobał, bo jestem bardzo ciekawa, który Waszym zdaniem jest najfajniejszy. Starałam się tak samo w przypadku każdego z tych prezentów. Po prostu miałam takie pomysły, zrealizowałam je i to tyle na dziś. Jeżeli film Wam się podobał, możecie dać oczywiście łapkę w górę, zasubskrybować kanał. Będzie mi przemiło i do zobaczenia już wkrótce.